Korytarz zaćmień. 7 września tego roku odbędzie się pełnia w znaku Ryb na 15 stopniu tego znaku, połączona z całkowitym zaćmieniem Księżyca. Natomiast 21 września oczekujemy drugiego nowiu w Pannie na 29 stopniu tego znaku, połączonego tym razem z częściowym pierścieniowym zaćmieniem Słońca. Węzeł północny w Rybach w koniunkcji z Księżycem podczas pełni 7 września wskazywać nam będzie drogę przeznaczenia. To czas, by zaufać intuicji, otworzyć serce na empatię i odważyć się wyrażać to, co ukryte głęboko w duszy. Nie chodzi jednak o to, by porzucać wartości, które prezentuje węzeł południowy w Pannie i uciekać od codziennej rzeczywistości tu i teraz. Kluczem do równowagi jest zaakceptowanie obu wymiarów życia, czyli zakotwiczenie się w rutynie dnia codziennego i relacjach z jednoczesnym pozostawaniem w pełnym kontakcie i zaufaniu z własną intuicją. Zaćmienia z węzłem północnym mają zawsze charakter uwolnienia, niosąc ze sobą energię Urana. Wstępując w korytarz zaćmień, poczuj, co cię męczy, co drenuje twoją energię i co ci już nie służy. To, co osłabia, może warto puścić, zrzucić niepotrzebny ciężar, odrzucić warstwy schematów, które blokują potencjał twojej istoty. Po prostu uświadom to sobie, przyjmij w sercu i bądź. Mniej to znaczy więcej, a prostota to dar. Powodzenia! Będę wdzięczna za polubienie, za subskrypcję i komentarz. Zapraszam też na konsultacje astrologiczne. Kontakt przez moje konto na Instagramie @astrounica lub na mail. Informacje w opisie.